Ja pierdolę.
Ajajajajajajaj.
Ale na pierwszy też mógł zaskoczyć.
Kolega.
Co?
I głowa boli.
Kogo?
Tak? Kolega tu.
Ciebie? Aha, kolega. Ty? Jemu?
No tutaj. Tu.
No, widzę.
I głowa.
Musisz się piwa napić.
Nie, nie.
<laughs>
Zero alkoholu. Dużo trenu i nowy sezon. Kurwa, to mocno. Dużo, dużo pracy.
Aj.
Tak, tak, tak.
Ale podszedł chyba, pół kroku podszedł.
Niepotrzebnie.
No. Ile tam ma pięć minut zostało, nie?
No końcówka, no.
Nie, nie ma tego.
Idę, trener. Idę się przebrać.
Okej.
Jest! Ty, dajże! No, powiedział. Piotrek.
Drugi super.
Żenia faz dobry kombinacja, Żenia. Tre.
Hmm?
Żenia dobry kombinacja.
Tak.
Faz. Raz, dwa. Kurwa mać.
Nie ta noga.
Ja!
Ja pierniczę. Ale dobrą, dobrą piłkę zagrał. Oj, oj, oj.
Środek, środek. Tak jest, brawo. Ścinaj! Brawo, Patryk. O to właśnie chodzi.